Hej moi drodzy, witajcie, witam Was bardzo serdecznie. Bardzo Wam dziękuję, że pierwszy odcinek Zniszcz ten dziennik kontra To nie książka spodobał się Wam. I dzięki temu, że się Wam spodobał, dzisiaj pojawia się drugi odcinek. Jeśli ten odcinek też się Wam spodoba, no to będę tworzyła właśnie taką serię, bo to jest dla Was i to dzięki Wam to wszystko powstaje. A dzisiaj zaczynamy od To nie książki, czyli To nie książka kontra Zniszcz ten dziennik. Tak dzisiejszy odcinek będzie wyglądał. A jeśli nie mieliście szansy i okazji zobaczyć poprzedniego odcinka, czyli tego pierwszego, Zniszcz ten dziennik spadł, to tutaj może Wam gdzieś wrzucę link, jak mi się uda. Tutaj, a jak nie, to na dole. I pamiętajcie, że to jest dla Was i dzięki Wam, więc czas na kciuki w górę i jeszcze jeśli nie subskrybujecie mojego kanału, to oczywiście musicie to koniecznie nadrobić. Więc zaczynamy. To nie książka kontra Zniszcz ten dziennik. Go! Ponieważ ostatnim razem zaczynałam od dziennika, tym razem zacznę od to nie książki. Chciałam Wam jeszcze powiedzieć, yy, jak wyglądało ostatnie zadanie. Robiłam tutaj także urządzenie rejestrujące yy, i wszystkie rzeczy, które tamtego dnia udało mi się zrobić, wypisałam w punktach i także oznaczyłam każde wejście do pokoju i tych wejść było aż dwadzieścia. Więc chyba dzisiaj wybiorę dwa albo trzy zadania. Czary mary, go! To jest studnia życzeń. Pomyśl życzenie i przyklej tu pieniądze. Idę po jakieś pieniądze.
Oh, Laura, can you hear these words? They're in my head, but that never seems to work. Two years pass and still feels just the same. I was too damn shy to even ever say your name.
Moja studnia życzeń jest gotowa, jednak musiałam iść po taśmę klejącą, bo klejem to w ogóle, w ogóle nie dało rady. Nawet przykleiłam słodkiego cukierka. Macie ochotę na nim dwa? Łakocie i witaminy. Więc strona dziewięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt sześć jest yy, gotowa. Jak się Wam podoba, to co? Idziemy dalej. Okej. Czas teraz na drugie zadanie i losujemy, losujemy. O! Ten przedmiot należy do. To jest przedmiot do personalizacji. Nadaj indywidualne cechy swojej nieksiążce. Przykładowe pomysły: pokoloruj wybrane strony, przytnij strony nożyczkami. Dodaj gumki, wklej koperty do przechowywania, użyj gumki, <laughs> aby zamknąć książkę. Stwórz własną zakładkę, rób notatki w pustych miejscach, zagnij rogi.
Pokoloruj brzegi stron. Dorysuj kratkę. Dołącz mapy swojego miasta. Dorysuj linię, przyklej naklejki, stwórz etui do przenoszenia. No to co? Idę po kredki, idę po mazaki, idę po nożyczki i może po lakiery do paznokci i zaczynamy personalizację.
Oh, Laura, can you hear these words? They're in my head, but they never seems to work. Two years pass and it still feels just the same. I was too damn shy to even ever say your name. New Year's came and you looked so beautiful. I would have told you then, but I never felt so stunned. I was Brad Pitt and you were Jessica Biel. If only that celebrity could just say how he feels. Midnight came and I hadn't built the nut. Too damn drunk and I didn't wanna slut. But when I kissed your lips, all my nerves just went away. And it feels so good, I gotta do it again.
Zadanie numer dwa jest wykonane. Personalizacja gotowa. Zakładka na mojej studni życzeń i mam nadzieję, że to życzenie się spełni. Trzymajcie kciuki. I co? Oczywiście to nie jest książka. Jakby jeszcze ktoś myślał, że to jest książka, to to naprawdę nie jest książka. I zaczynamy ostatnie zadanie. A może wybiorę sobie coś z początku. Tu widziałam coś niebieskiego. O, to jest test wytrzymałości. Trzymaj nie książkę nad głową tak długo, jak to możliwe. Wpisz tutaj swój wynik. Uuu, ciężki orzech do zgryzienia. Do, do zgryzienia. Ale co? Zaczynamy? Zaczynamy! Dobra, zaczynamy ostatnie zadanie. Test wytrzymałości. Przygotowałam sobie tu kawę. Jakbym tutaj musiała spędzić <laughs> dużo czasu. To co? Czas? Start. Wpiszę tam potem sobie swój wynik, a biorę kawkę. Ja jeszcze żyję świętami, albo już następnymi. Mm. Wiem, że w dzienniku, nie, w książce, w, to nie książce, czyli w tym czerwonym czymś jest takie też zadanie, że trzeba chlusnąć kawą. Szkoda, że dzisiaj nie udało mi się natrafić, bo by było śmiesznie, bym chlusnęła tutaj kawą, ale już mi kawa wystygła, jest zimna i nie lubię zimnej. Lubię taką nie za gorącą, nie za zimną, taką w sam raz. Dobra, tutaj cień pada, bo lampa jest u góry, a ja siedzę na dole. E, czterdzieści dwie sekundy. <laughs> A źle sobie ustawiłam kciuk pod, pod tą nieksiążką i mnie trochę boli. <laughs> Dobra, pewnie potem wam to przyspieszę, żeby nie było. Co wam poopowiadać? Ostatnio na moim kanale ukazał się film Fajna Przyczyna z trzema fryzurami na wiosnę, więc jeśli macie ochotę, a jeszcze nie widzieliście, to serdecznie Was zapraszam. Na dole Wam zostawię link, albo gdzieś tu, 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 tu będzie link do tego filmu. Bardzo fajny, więc oglądajcie. A jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to koniecznie musicie to zrobić, więc raz, dwa, trzy, subskrybujesz ty. Więc go, naciskamy przycisk. Nigdy nie wiem, czy on jest tutaj, czy on jest tutaj, gdzie on w ogóle się znajduje. Dobra, minuta. Minuta trzydzieści. To co? Do ilu? Do pięciu minut? Wow, <laughs> już mnie boli kciuk. Chyba jak pójdę na siłownię, to muszę więcej, więcej kciukami <laughs> poćwiczyć, bo sobie źle, źle sobie chwyciłam. Dobra, może uda mi się przynajmniej wypić kawę. Ciekawe, jaki jest y, rekord? Kto najdłużej trzymał książkę? Ale podejrzewam, że, że krótko, bo mnie już ręka boli.
No to co? Skończymy to zadanie. To będzie trzecie zadanie z To nie książki. I potem zabieram się szybko, może za dwa zadania ze Zniszcz ten dziennik. Nie chcę, żeby odcinek był za długi, żebyście się nie umęczyli i żebyście nie mieli dosyć. No, dajcie znać, czy w kolejnych odcinkach to ja mam znowu wybierać zadania, a może następnym razem zrobimy tak, że wy mi wybierzecie jakąś stronę? Hmm? Może na kolejną sobotę? Nie wiem, jak się z tym wszystkim wyrobię, ale mam nadzieję, że, że dobrze. Dwie minuty trzydzieści. To co, jeszcze dwie minuty trzydzieści? <laughs> Może mi się uda. Kawa. Kawa, kawa, kawa. Jakąś kartkę? Jakąś karteczkę inną może pójdziesz? Dobra, i kolejne trzecie zadanie wykonane. No niestety z przyczyn ode mnie niezależnych. Ten test wytrzymałości musiał zakończyć się troszeczkę wcześniej i były tam chyba trzy minuty zero dwa. No. Dobra. Tak więc trzy zadania z To nie książki zostały wykonane. Podobało mi się dzisiaj, fajnie było. Więc odkładamy To nie książkę i zabieramy się za Zniszcz ten dziennik. Zobaczymy, co w tym tygodniu przygotował dla nas Zniszcz ten dziennik. A może tu. Wklej stronę z gazety, zakreśl słowa, <laughs> które Ci się spodobają. Dobra, idę po jakąś gazetę i zaraz do Was wracam.
Oh, Laura, can you hear these words? They're in my head, but they never seems to work. Two years pass and it still feels just the same. I was too damn shy to even ever say your name. New Year's came and you looked so beautiful. I would have told you then, but I never felt so stunned. I was Brad Pitt and you were Jessica Biel. If only that celebrity Could just say how he feels.
Czas na drugie zadanie. Ciekawe, co tym razem. Przyklej tutaj różne przedmioty, na przykład rzeczy, które znajdziesz w domu, na ulicy i tym podobne. Znowu przyklejanie. Coś dzisiaj mam. Yy, mam szczęście do tego przyklejania. Dobra, idę po jakieś przedmioty i po jakieś rzeczy. Zaraz wracam.
Build the night. Too damn drunk and I didn't wanna slur. But when I kissed your lips, all my nerves just went away. And it feels so good, I gotta do it again.
Kolejne zadanie z dziennika zostało wykonane. Przykleiłam różne przedmioty i jak widzicie, moja strona prezentuje się całkiem, całkiem. Okej. Dzisiaj w Zniszcz ten dziennik tylko dwa zadania, bo widzę, że film już jest długi, a nie chcę, żebyście się znudzili. No to tyle. Zamykam dziennik i zaraz do Was wracam. No i jestem z powrotem. Trzy zadania z To nie książki wykonane. Dwa zadania z dziennika też wykonane i dzisiaj powiem szczerze, że wygrywa to nie książka. A Wam jak się podobało? Które zadanie przypadło Wam bardziej do gustu? Dajcie koniecznie znać i pamiętajcie, żeby pisać mi, czy robić dalej, czy Wy może następnym razem wybierzecie mi jakieś zadania i wspólnie je rozwiążemy. Jeśli Wam się podobało, pamiętajcie o kciuku w górę i pamiętajcie o subskrypcji kanału. No to co? Dzisiejsze zadania zakończone. Wygrywa dzisiaj to nie książka. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnych odcinkach i w kolejnych odcinkach serii Zniszcz ten dziennik kontra to nie książka. Pa!